Chociaż lato już się skończyło, zamówiłem również krótkie spodenki dresowe. Spodenki uszyte są z materiału, który w swoim składzie posiada dziewięćdziesiąt procent bawełny oraz dziesięć procent poliestru. Sposób wykończenia dzianiny to pętelka. To, co od razu rzuciło mi się w oczy, to wielopanelowa budowa. Dzięki temu uzyskano w sumie cztery kieszenie. Dwie z przodu oraz dwie po bokach. No i tutaj wchodzi aspekt praktyczny versus taki aspekt wizualny. Szeroki ściągacz, co zdecydowanie wpływa na komfort. Do tego, jakby przeszyć było mało, to jest on przeszyty w dwóch miejscach, ale w mojej ocenie jest na to powód. Jak już przy sznurku jesteśmy, to te otwory, kiedy nie ma tutaj przelotek, no mogłyby być trochę lepiej wykonane. Sznurek zakończony jest dwoma kłami, co jest bardzo fajnym smaczkiem. Szwy od zewnątrz poprowadzone równo. Mamy tutaj zarówno przeszycia overlockowe, które łączą materiał, że płaskie szwy, którymi zostały wykonane podwinięcia. Się nie marszczy. Znalazłem może tylko gdzieś tam jedną wystającą niteczkę. Mamy tutaj trzy metki. Z poliuretanowa, jeśli się nie mylę, połowie nogawki. Poliuretan, no może gdzieś tam delikatnie drapać. Mamy tutaj dwa nadruki, jeden z przodu oraz z tyłu. Szwy od wewnątrz wykonane bardzo estetycznie, nawet overlock jest odpowiednio podwinięty, aby nie odstawał i nie podrażniał podczas intensywnego ruchu. Cena to dwieście dwadzieścia złotych.